To był mój normalny dzień. Najpierw wstałem z łóżka, potem się postanowiłem przebrać. Od razu lepiej. Później postanowiłem zjeść sobie śniadanko. W tym przypadku było to jabłko. Pyszne, widzowie, pyszne. Gdy już zeżarłem moje jabłko, mm, ale było naprawdę pyszne, poszedłem sobie do mojego komputera. Dobra, pyk, zasiadamy, cyk, dobra i można grać. Widzowie, w dzisiejszym odcinku zostaniemy drwalem, tak, drwalem, ja zostanę drwalem. A więc najpierw, jak można zauważyć, mamy aż dwadzieścia dolarów. Ja sobie za to życie ułożę, no nie wiem, czy było dobrze widać, ale ja sobie naprawdę za to życie ułożę. Czajcie to, widzowie, dwadzieścia dolarów, oh my god. No a teraz oczywiście musimy wydać te dwadzieścia dolarów. No, dzień dobry, co to jest, nieważne ko-, kto pytał w ogóle. Kupujemy jakąś siekierę, na przykład tą. Czy ona będzie dobra? Sprawdźmy. Można nawet sprawdzić. dwanaście, dwanaście dolarów. Nas, widzowie, na szczęście stać. Dobra, bierzemy tą siekierę. Proszę pana, ja chcę tą siekierę. Jedną siekierę poproszę. Tak, poproszę sik-, siekierę za dwanaście. Tak, po, tak, proszę bardzo. Dziękuję. No i tak się, widzowie, robi, robi uczciwy handel. Gdy już mamy swoją siekierę, przydałoby się ją tak trochę odpakować, nie? Więc otwieramy. I uwaga, mamy piękną siekierę. Mamy piękną siekierę. Zobaczcie, to jest siekiera, możemy ją podnieść. I teraz, widzowie, będę drwal, dwa, ro-, d, d, dwa, dwa, d, dwa, d, nieważne. Tu mamy takie piękne drzewko. Takie piękne, aby je ściąć. Zobaczcie, widzowie, ścinamy normalnie drzewko. Iś, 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 iś. Kto pytał? Iś, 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 iś. Dobra, ścięło się, ścięło się, coś tu mamy. Tylko to tak trochę zostało w ziemi. Dobra, to też trzeba. Dobra, mam to gdzieś. Mamy taką wielką jakże gałąź. Widzicie, jaka to jest wielka gałąź? Ledwie co ją niosę. W ogóle ja jej nie niosę, tylko ona lata. Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie pytajcie mnie. Ja tą grę nie stworzyłem, ale dobra. Czy to tam wejdzie? Tak mi się wydaje, że chyba, chyba nie. Dobra, wlezie, widzowie, wlezie, ja wierzę w to. Właś, właś. Yy, jednak nie wlezie. Jednak, widzowie, nie wlezie. Nie zgadniecie, co robię. Totalnie na pewno nie zgadniecie. Co ja zrobiłem, kurde? To, to ja to mam wciepnąć tam, to się zmieści? Właś tam, nie denerwuj mnie. Co to jest za ptasznik wielki? Właś. Dobra. Sprzedało się on dwadzieścia dwa dolary, widzowie. dwadzieścia dwa dolary, oh my god! Czyli już jestem na plusik. Mm. No dobra, widzowie, ale gałąź sama się nie zaniesie, tak? No, chyba tak trochę się nie zmieści. Zaś ją muszę obciąć. No kurde, zaś.
Dobra, udało się chyba, nie wiem, może wlezie właśnie, nie denerwuj mnie już nawet. Że ja mam cierpliwość do ciebie, to jest w ogóle cud. Właśnie. Nie no, kurde. Nie denerwuj mnie nawet, no masz włazić, ty kurde, no jak się tu nie mieścisz, tu się, jak się nie mieścisz? Właź. No, właź, kulturalnie, właź drzewko, właź powiedziałem. Mówię coś, a starszy się słucha. Chociaż nie wiem, czy to starsze. Aha, widzowie, to może ja tej gry powinienem jednak słuchać, bo jest z dwa tysiące dziewiątego roku, więc... Um, to, co złego to nie ja, ja nic nie mówiłem, nie, nie. Widzowie, jak ktoś tutaj drzewo ma, kradniemy, kradniemy. Chodź tu, synek, ja biorę, ja kradnę drzewo, mogę kraść? Kurde, nie mogę kraść. Mogę je wziąć? Nie, a mogę to wziąć? Nie, no czego ja się spodziewałem? No dobra, widzowie, to znowu ścinamy drzewo, tak, zgadliście. A więc no, trzeba się tutaj spocić, widzowie, przy ścinaniu drzewa. No i widzowie, zarąbiście, runęło. I teraz trzeba obciąć w tym miejscu dokładnie, więc no co mogę robić? No, podej-, podejrzewam, widzowie, że obcinać, ale dobra. Szybciej, szybciej. Widzowie, to się nie chce obciąć. No i w końcu, widzowie, obciąłem to drzewo. Teraz mogę je wziąć do mojej kociej łapki. Ech, chwyć. Chwyć. Chodź. Dobra. Ciągniemy, widzowie, to drzewo. Jadymy, widzowie, to drzewo musi dojechać właśnie tutaj. Tu, tutaj. Czemu to drzewo lata? Ja nie wiem, naprawdę. No ale dobra, wsadzimy je do sprzedawalni. Tutaj elegancko, jak to się nazywa? Drewniany drop for. Drop. Dobra, nieważne. Właś powiedziałem. A jak ja coś powiedziałem, no to możesz się słuchać. Co z tego, że to drzewo jest starsze ode mnie? Właś. Nie no, widzowie, serio? Ja jestem aż tak głupi, patrzcie, co ja zrobiłem. Ja nie mogę. Na szczęście mam moją sikierę. <laughs> A mogę jej użyć. Na przykład w ten sposób. Widzicie? To było najmądrzejsze, co zrobiłem w tym dniu. A teraz użyjemy ją tak. <laughs> I co się stanęło? Patrzcie, to jest dosłownie niemożliwe. Ty też tutaj wciepuje drewno, może dla mnie się kasa zaliczy. Dobra, wciepuj i leci. Mamy dziewięćdziesiąt dolarów, za to sobie życie sobie łożę, a więc lecimy do sklepu. Siemano, siema, proszę pana, ja ogólnie, ja ogólnie pan, panu chcę z sikiery walnąć, a ma pan, a ma pan, a ma pan. Dobra, dobra, może, może się uspokójmy, bo nam nie sprzeda tego. Co tu w ogóle jest? Jakieś dziwne rzeczy tutaj są. Ja chcę sikierę, za ile jest ta sikiera? O Jezus, dobra, trochę nadrobiłem tu burdelu, ale trudno się mówi. Pokaż ją, pokaż ją. Pokaż tą sikierę, powiedziałem, a jak ja coś powiedziałem, to po ile ona jest? Nie wiem, po ile jest, proszę pana? Po ile to dziadostwo? Po ile? Ja się pytam, po ile? sto dziewięćdziesiąt, po cholera. To, wie, to, ja to ja to wypieprzam, ja nie chcę tego, proszę pana. N-, nie chcę. Nie, nie chcę, proszę pana.
Ja nie chcę tego, ale może znajdziemy coś lepszego, na przykład co to jest? Proszę pana, po ile to coś? Dobra, mamy, ciągniemy to. Proszę pana, po ile? Po ile? Za osiemdziesiąt jakieś światło. Światło robocze. Po co mi światło robocze? Dobra, ale widzowie, bo ja nie wiem, mogę coś tu kupić w ogóle, bo tak biegam po tym sklepie, jak nie wiem. Po ile jest to, proszę pana? Wywalaj z tą kosiarką, ja chcę wiedzieć, po ile jest ta sikiera. A co jakby ją ukraść? A co jakby ją ukraść, widzowie? Mordo, ja ją kradnę, nara. No i, i mamy. Aha. Może tą kosiarkę ukradnę mu. Dawaj tą kosiarkę. Dobra, widzowie, nie, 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 nie. Ja tu może się zajmę swoją robotą, czyli ścinanie drzew. Ale co to w ogóle jest, widzowie? Kto takie drzewo ścina? Ja nie mogę. Widzowie, ja tak muszę sobie teraz biegać na piechotę, bo na auto mnie nie stać, bo jestem jakimś bambikiem bez fałdolców. Co to, widzowie, ma znaczyć? Dlaczego ja jestem bambikiem? Ale ja nie wiem naprawdę, więc co robimy? No, ścinamy drzewo, tak. Liczę, że się szybko zetnie, bo nie chcę tu czekać pięćset miliardów lat. Dobra, lecimy, widzowie, z tym drzewkiem. Nie pytajcie, co z nim zrobiłem, ale, ale mamy, dobra. Jakby to tak mogło... Co to jest, widzowie, takie czerwone? Co to jest, widzowie? Ja to chcę. Dawaj to. Jakiś klocek. Co jest, kurde, klocek? A jak może go tam wcisnę, to może mi da kasę. Trzeba to przetestować. I chyba nie chcę tam wejść, dobra. A to wejdzie mi. To wielkie, wielkie, wielkie gówno. Właśnie. Powiedziałem. A jak ja powiedziałem, to, to powiedziałem. Ale proszę wleź. No nie, no widzowie, nie współpracuje to ze mną. No i ładnie, widzowie. Urąbałem drzewko, a teraz można tak po kawałeczku. Jeden kawałeczek, cyk. Dobrze, widzowie, dostałem kasę. Teraz drugi kawałeczek, teraz tutaj cyk. Kurde, kawałeczku. Masz lecieć. Dobrze. Dobrze, widzowie, będziemy bogaci. Jak będziemy bogaci, to będzie, to będzie fajnie. Bo jak będziemy biedni, no to już nie do końca. Skakuj. Powiedziałem. Widzowie, ja powiedziałem coś. Właś tam. Dobrze, mamy sto trzydzieści jeden kasy, widzowie. Wiecie, że to jest tak dużo. To jest do, jeszcze w dolarach, widzowie. To jest jeszcze w dolarach. Widzowie, widzowie, posłuchajcie mnie teraz głośno i wyraźnie. Wiecie, ile takich słoików za dwa złote mogłem kupić za sto czterdzieści trzy dolary? No, ja, ja, ja też nie wiem, ale na, na pewno więcej niż, niż, niż ten jeden, tak? No a więc życie bym sobie mógł ułożyć właściwie od nowa. No a więc super, super, widzowie. Ale chyba, widzowie, wiecie, co się należy za ten odcinek, nie? No, chyba, he, chyba nie muszę mówić.
Widzowie, co to są za drzewa? One są jakieś takie sasibaka. Dobra, idziemy po te drzewo, bo te drzewo jest turbo sas. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Drzewo tu leży. To drewno. Chodź tu. Mogę cię wziąć? Proszę. Mogę wziąć? Mogę wziąć. Eee, mogę kraść. Fajnie. Lubię kraść. <laughs> Dobra, widzowie, ja to odniosę i widzimy się, jak to odniosę. Widzowie, ja już nigdy nie gram więcej w tą grę. Przemierzyłem ten kawał drogi po to, żeby zrobić dwa dolary. Za dwa dolary, poczekajcie, ile dwa dolary to jest? Mniej więcej po, po cztery... osiem złotych, tak według moich głupich obliczeń. To jeden słoik kosztuje dwa, cztery, sześć, osiem. To mógłbym kupić cztery takie słoiki za ten kawałek drewna. Czajcie to, cztery takie słoiki. Tylko nie wiem, czy to jest widzowie opłacalne. No, słoiki zawsze na plus, no ale ja, ja naprawdę nie wiem. Ja już zrobię do tego oszukanego drewna tam. Idę ścinać to, to będzie, to pewnie dużo do kasy, nie? Najgorzej jak się by się okazało, że to jest to samo, no ale dobra. Kto by się tym przejmował? Ścinamy. Powiem wam, widzowie, że drewno jest naprawdę twarde, ja już je tyle niszczę, że nie zapo- O! Łamałem. Jaki wielki kawał, widzowie, widzicie wy to? Jaki wielki kawał drewna mam, dobra. Teraz muszę to zanieść, to ten wielki kawał drewna i jak zaniosę, to się właściwie widzimy. Nie zgadniecie, widzowie, udało mi się to zanieść, to dosłownie niemożliwe. Ale jak ja to mam znowu rozwalać? Nie, no to widzowie pięć lat się rozwala. Nie. Nie, no naprawdę. Dobra, tu będę rozwalał, w tym miejscu i poczekam, aż to się rozwali. Albo nie, widzowie, wpadłem na pomysł. Kupimy lepszą siekierę, bo najprawdopodobniej nie stać. Niestety nie kupimy za to tyle słoików, ile bym chciał, no ale widzowie, trudno się mówi, mogę tutaj przez szybę rozwalić, nie mogę. Dzień dobry, mordo, już mnie widzisz dziesiąty raz w tym dniu, ale kto pytał, nie, nie było tematu. Tutaj robimy, bierzemy to, to jest chyba ta siekiera, jak to nie jest ta siekiera, no to dupa. Dobra, powiedz mi, mordo, czy mogę to kupić? Dobra, ja chcę to kupić, widzisz? Czy nie widzisz? Znajdź coś, no, a co to jest? Powiedz mi, co to jest. sto dziewięćdziesiąt. Naprawdę mnie nie stać! No i tak, chcę kupić, tak, może nie, może nie zauważy. Nie masz sensu pieniędzy. Co on napisał mi? Nie masz wystarczająco pieniędzy, śmieciu. Co śmieciu? Nie, dobra, teraz, teraz coś obraziłem. Kupujemy pieniądze. Kupujemy pięćset dolarów za dziewięć robuxów, widzowie. Nie, nie, tak się bawić nie będziemy. Tak się bawić nie będziemy. Kupuję pięćset dolarów za dziewięć robuxów. Dostałem moje pięćset dolarów na szczęście. I co śmieciu? Co śmieciu? Ty jesteś śmieciem. Ja ci dam śmieciu zaraz. Jak kupujemy lepszą siekierę teraz, może będziemy stać już. Dobra. Człowieczku, tą wywalę, bo jeszcze pomyślisz, że tą chcę, bo jesteś tak głupi. Dobra, chyba, chyba będziesz myślał, że tą. Za dwieście osiem... Dwa... Nie chcę dwóch przed...
Nie wiem, jest tak turbo głupi, widzowie. Jak ja mam kupić teraz tą siekierę, mi powiedzcie, widzowie. O, jest jeden, jest jeden. To ja nie musiałem dokupywać tych, tej kasy, nie? Ja, ja pier... nie. Nie, dobra, może tą siekierę, może tą będę mógł kupić przynajmniej. Idziemy z tą siekierą, widzowie. Dobra. A tą to wywal. Wywal tą siekierę, powiedziałem. Nie chcę dwóch przedmiotów. Nie. Ja chcę jeden przedmiot. Ten kosztuje pięćset pięćdziesiąt, dobra. Kupimy sobie. Kupimy sobie. To jest do kosza już, ale mamy taką lepszą, dobra. Cyk. Skamują dosłownie, widzowie. To tak skamują, że wy nawet nie wiecie. Dobra, mogę to odpakować przynajmniej, proszę. Jak się to widzę odpakuje, tak? Odpakuj mi tą siekierę. Odpakuj siekierę, powiedziałem, no. Nie chcę siekierę odpakować. Ech, nie no, widzowie, jak ja to mam odpakować? Help me, O- odpakuje mi to ktoś. Odpakujcie mi tą głupią siekierę. Gdzie ona jest? <laughs> Tutaj, dobra. To jest... Aha. Dobra, to, to ja muszę jednak tą rozwalać, to, to, to ja nie wiem, co ja mam z tą zrobić teraz. Widzowie, ja się czuję oskamowany. Ja się naprawdę czuję oskamowany. Jak ja mam ją otworzyć? No niestety, widzowie, jesteśmy wyrzuceni, siekiery nie mamy. Robuxów też nie mamy, ale no... Kto by się tym przejmował, widzowie, to jest tylko dziewięć Robuxów. Bardziej mi szkoda mojego roleplayu, bo mam tylko znowu dwadzieścia dolarów, no to od początku nie będziemy sobie zaczynać. A więc dziękuję za obejrzenie tego jakże ciekawego materiału. I zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli wam się naprawdę podobał. No to co, widzowie, mogę powiedzieć, teraz za te dwadzieścia dolarów nie kupię najwięcej tych kraus, słoików, no kraus, zależy kto zrozumie, kto nie. No to ja dziękuję bardzo, nara.